Hej, cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeszcze przed odcinkiem pragnę zaznaczyć, że przepraszam za taki głos, ponieważ coś mi się stało ze słuchawkami i nagrywam z mikrofonem z e, po prostu z laptopa, więc takie różne dźwięki, szumy. Bardzo was za to przepraszam, ale dziś chciałbym wam zaprezentować odcinek, o co chodzi z tym całym Minecraft versus Fortnite, więc myślę, że taki odcinek wam się spodoba. Jeśli tak, zostawcie subskrypcję na kanale, ponieważ do końca roku planuję, planuję, no po prostu chciałbym, fajnie by było, jakbyście zostawili subskrypcję, bo do końca roku chciałbym, żebyście my wbili pięćdziesiąt subskrypcji. No i kliknijcie jeszcze raz łapkę, a my lecimy z odcinkiem. Pewnie wiecie bądź nie, Fortnite to dosyć fajna gra i naprawdę bardzo szybko się rozprzestrzeniła na yy, forach społecznościowych i typu i T P i D T. Tak samo <laughs> jeśli chodzi z Minecraftem, tylko Minecraft ma już dekadę, a Fortnite ma z dwa lata. No i naprawdę jest to porównanie bardzo duże, no ale o co w tym wszystkim chodzi? Pewnie kto ma TikToka lub ma YouTube'a, na pewno ktoś ma YouTube'a albo już TikToka. Bardziej tu chodzi o TikToka, ponieważ sam mam TikToka, ale nie nagrywam na nim, tylko po prostu mam takie jakby bez konta, nie? To nieraz widzę takie rzeczy, że na przykład dużo osób wyśmiewa Minecrafta lub wyśmiewa Fortnite'a. I o co w tym wszystkim chodzi? Jak pewnie każdy z was zna lub kojarzy Felixa Kleerberga, Kjellberga, Felixa Schaubert von Kjellberg, coś takiego. Yy, ja wiem, że on nazywa się Felix, czyli inaczej PewDiePie'a, który ma naprawdę olbrzymie zasięgi, jeśli chodzi o YouTube'a. Ma olbrzymie strasznie zasięgi i yy, w porównaniu do takiego polskiego YouTube'a on naprawdę ma widzów jak ponad trzy razy Pols- Polska, więc naprawdę jest to bardzo dużo. I jak on zrobi jakiś trend, coś zrobi, coś nagra, to dużo osób będzie robiło to, co on zwykle, no po prostu są jego fanami. I właśnie jak Felix zrobił odcinek Minecraft część pierwsza, tak się nazywa ten odcinek po polsku po prostu, czyli Minecraft Part one, to nabił aż trzydzieści milionów na pierwszym odcinku, gdzie po prostu zaczynał grać w Minecrafta, mówi, dlaczego to zrobił. I sam Notch, który jest głównym twórcą gry, który też jest Szwedem, tak, Minecraft to jest gra szwedzka i nie mówi się Mojang, tylko się mówi Mojang, bo tak się powinno mówić, bo to Minecraft to jest gra szwedzka, jakby ktoś byłby zaciekawiony. <laughs> No i po prostu e, sam Notch powiedział, napisał do niego, że naprawdę dziękuję, że, że gra w tą grę, bo naprawdę PewDiePie po Let's Playu z PewDiePie'em naprawdę bardzo dużo osób zaczęło grać w tą grę, bardziej się interesować Minecraftem niż Fortnite'em. Pewnie każdy z was może kojarzy, kto, kto gra w Fortnite'a, że roz-, zaczął się sezon dziesiąty, znaczy troszeczkę dawno, ale się zaczął. No i na początku sezonu zostały dodane tak zwane mechy, czyli takie roboty, w które się wsiadało w dwójkę, jeden kierował, drugi się strzela, znaczy jeden kieruje, drugi, drugi strzela i wszystko jest happy.
No i po prostu te boty, boty, Boże, te mechy były dosyć, są niezoptymalizowane na początku gry i naprawdę były wkurzające, jeśli chodzi o rozgrywkę. Czyli, że nie trzeba było być dobrym graczem, trzeba było być chyba takim graczem, który nigdy Fortnite'a nie widział, ale jedyne co trzeba było robić, to jeden kierował, czyli W S A D, yy, a drugi tylko spamił lewym przyciskiem myszy i mogli wina zrobić. Tak, te mechy, czyli te roboty były strasznie O P, no i Fortnite zamiast je nerfić, dodawały mniej lub bardziej dziwaczne rzeczy do gry, a streamerzy odchodzili od tej gry, czyli od Fortnite'a. E, jeśli chodzi o streamerów, odeszedł między innymi Ninja, Tfue, Mongraal czy wiele innych, ale nie odeszli na zawsze, tylko po prostu odeszli jakąś pewną moment, po, po prostu kiedy usuną te mechy. Na początku e, mechy nie usunięto, tylko je znerfiono i takiej sposoby mamy je do dziś, choć też są dosyć mocnymi, mocnymi urządzeniami, ale nie tak jak na początku sezonu. No i dużo osób na przykład zaczęło się znowu do tego Fortnite'a przyczepiać gdzieś tak w sierpniu, pod końc-, w końcówkę sierpnia. No ale znowu e, po prostu dużo e, osób narzekało znowu na Fortnite'a, na ten, po prostu za, na na przykład strzelbę bojową, która według mnie była zbyt O P i nie była jakąś dobrze zoptymalizowaną bronią, ponieważ e, to była strzelba, no może bojowa, wiem, że strzelby strzelają na jakieś dos-, dosyć duże odległości, ale mm, ta strzelba naprawdę była dosyć O P, mogło się zabić typa, który miał high ground, e, no i dobrze, że ją usunęli. No i właśnie dużo osób odchodziło z takiego Fortnite'a, między innymi Ninja na rzecz Minecrafta, e, też Tfue. E, jak powiem wam, że Tfue naprawdę był zawsze z Fortnite'em, jak był większy czy mniejszy hejt na, na tą grę, zawsze z nią grał, ale teraz coraz więcej widzimy Tfue na swoich streamach na Twitchu, jak gra sobie w Minecrafta i się świetnie bawi. E, I wiele, wiele innych streamerów, którzy grają w Minecrafta, nie tylko są jakieś duzi streamerzy, ale właśnie oni są jakby takim czarnym koniem napędowym popularności danej gry. Czyli na przykład gdy, gdyby nie oni, to by Fortnite nie, nie, nie odzyskał takiego wielkiego, większego, e, takiego większego jakby sukcesu, nie jeżeli tacy streamerzy lub streamerki, tylko się nie mówię, że to tylko chłopaki grają w tę grę. No i właśnie dużo osób zaczęło hejtować Fortnite'a za to, dlatego że po prostu no, już nie chcieli tego robić, nie chcieli to grać, taka dla nich była nużąca, że ile tego może być. A Felix w najlepsze robił kolejne odcinki, robiąc niebywałe wyświetlenia i robiąc niebywałą furorę w internecie. Naprawdę dużo osób rozpisywało się na ten temat i nadal się rozpisuje, jakim cudem e, trzydziestolatek z, ze Szwecji zrobił taką furorę, że Minecraft jest teraz jedną z najpopularniejszych wyszukiwa-, wyszukiwanych fraz w Google. E, I naprawdę powiem wam szczerze, że e, sam byłem zdziwiony, jak to takie coś zobaczyłem.
No i powiem wam szczerze, że naprawdę jeśli chodzi o Felixa, to zrobił kawał dobrej roboty, ponieważ wybił grę, którą bardzo uwielbiam, to moja ulubiona gra Minecraft. No i życzę jej jak najlepiej, tak samo życzę Fortnite'owi. Nie jestem osobą, która nie lubi Fortnite'a, fakt bardzo, bardzo yy, lubię For- Fortnite'a z tego względu, że jest naprawdę świetną grą, ale gram w nią bardzo mało, bo teraz jest szkoła, nie mam zbytnio czasu na, na granie, więc odcinki będą tylko co tydzień, znaczy co weekend. Rzadko się zdarzy, kiedy będzie w tygodniu, no ale dobra. E, co miałem jeszcze mówić, to właśnie to, że właśnie Felix zrobił tak duże wyświetlenie, że naprawdę Minecraft przebijał Fortnite'a na pod każdym, pod każdym względem. Teraz jakoś Fortnite się ratuje, na przykład y, ma współpracę z Borderlands trzy, czyli inaczej z Borderlandsem trzy i naprawdę dosyć jest to spoko zabieg, ale naprawdę powiem wam, że Borderlands i Fortnite to jest takie same połączenie jak y, pięści do nosa, według mnie przynajmniej, albo na przykład Minecraft z Fifą, więc naprawdę według mnie jest takie po prostu połączenie. No ale y, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Y, I właśnie to było takie szybkie wyświadomienie, co, co, czemu, o co chodzi w tym Minecraft versus Fortnite, o, o co w tym chodzi, czemu tyle osób oddzieliło się od Fortnite'a i czemu dużo osób e, kocha Minecrafta. W sumie ja lubię Minecrafta i wątpię, czy kiedyś Minecraft umrze, bo to już jest taka gra bardziej legenda, co nie? I naprawdę świetna jest to gierka, no ale nie wiem, jak to się wszystko potoczy, to tylko zależy od nie tylko też streamerów właśnie, bo e, oni głównie napędzają dwie gry i powiem wam, że naprawdę no nie wiem, jak to się wszystko potoczy, to jest wielki znak zapytania, zobaczymy, więc to by było na tyle w tym odcinku, to był taki krótki odcinek, jutro się może pojawi odcinek bodajże, w ogóle jest dwudziesta trzecia trzydzieści sześć, jak to nagrywam, więc jest troszeczkę późno, jest sobota, no i chciałem to nagrać w piątek, ale w piątek nie miałem siły, robiłem tam, pomagałem po prostu przy domu, przy domie, a teraz dzisiaj padało, było taka śpiąca pogoda, więc nie miałem też jakby czasu, więc nie wiem, czy to wrzucę jeszcze dzisiaj w sobotę, znaczy dzisiaj wątpię, że wrzucę, o, może wrzucę w niedzielę, będzie północ, ileś tam, nie wiem, już trudno się mówi. Więc to było na tyle w tym odcinku. Jeszcze co, to robię specjal na czterdzieści subs-, na czterdzieści subskrypcji, jeśli nam się uda to wbić, to robię w ciągu jednego tygodnia aż sześć materiałów bardzo dużych, bardzo ciekawych, bardzo fajnych i bardzo fajnie zmontowanych z fajną miniaturką. Więc jeśli ty nie subskrybujesz mojego kanału, to naprawdę z chęcią zapraszam, bo naprawdę dosyć się staram na mój kanał i chciałbym, żeby jakoś moja praca została, no po prostu yy, no podziękowania. Nic się, nic, nic się to nie kosztuje, to mi daje większą motywację do nagrywania. No i co, to było na tyle w tym odcinku, widzimy się za tydzień bodajże, ponieważ jutro wątpię, że zrobię odcinek, kiedy będę miał jeszcze, kiedy będę miał jeszcze czas, bo mam jeszcze trochę dużo do szkoły. Więc co, to by było na tyle w tym odcinku, zobaczcie moje poprzednie filmy, kliknijcie łapeczkę w górę, subskrypcję, no i do za tydzień, do, do soboty, do piątku, do niedzieli. Cześć!